Siemanko. Tam pisało kilka osób, czy tam jedna osoba, nie wiem, o naszą piwniczkę ogrodową. To nagram taki szybki film. Ktoś ciekawy może, bo ja w sumie też szukałem dużo informacji, żeby jak najwięcej wiedzieć przed, przed budową takiego czegoś. Ogólnie to u nas jest taki spadek terenu i tutaj jest taka skarpa i sobie tak wymyśliliśmy, żeby ją tak zrobić właśnie na tej skarpie. Tutaj jest delikatnie tylko podniesione do góry, a tutaj jest taki spadek i ona jest mniej więcej około metra zagłębiona w ziemi. Dokładnie nie pamiętam. Tu jest tak tymczasowo tylko zrobione, żeby ta ziemia się uleżała spokojnie i te podkłady też stąd wylecą. Będziemy robić prawdopodobnie z, też z ogrodzenia betonowego, po prostu słupki będą wkopywane i tylko płyty nie będą dwumetrowe, tylko metrowe, tak żeby wytrzymały tutaj ten napór tej ziemi. Węższe będą schody i tutaj yy, będzie z tych płyt betonowych. Drzwi dorobiłem na szybkości, bo to potrzebowaliśmy już do użytkowania szybkiego, styropianem sobie obiłem. No i co? Mm, bałagan. Nie jest półokrągła. Ta po prostu była tańsza. Ona nie jest jakoś tam duża, dwa dwadzieścia na szerokość, tutaj ma dwa dziewięćdziesiąt na długość, no i metr dziewięćdziesiąt gdzieś wysokości. Taka malutka można powiedzieć, ale, ale naprawdę zadanie spełnia. Ziemniaki, jakieś tam przetwory, regały muszę oczywiście porobić. Tutaj mamy dalię, też przetrzymujemy te z ogrodu. Skrzynia na buraki, seler, por, por nie, por w ogródku był. Pietruszka, takie rzeczy. Tu jakieś jeszcze gnojówki mamy, humusy też to co zostało z ogrodu z zeszłego roku. To sobie tutaj przetrzymujemy. Tutaj mamy przetwory różne. Regał taki na szybkości skręcony. Temperatura jest taka jak, jak widać, jedenaście stopni. W nocy był przymrozek lekki. Mamy dzisiaj dwudziesty, który? Siódmy chyba kwiecień. Więc ogólnie już mamy kilka sezonów tą piwnicę. Jesteśmy ogólnie mega zadowoleni. Jest temperatura latem tak dochodzi, no tak do piętnastu, do osiemnastu stopni, może nawet więcej. Jak są takie upały, trochę za mało ziemi jest na górze. A zimą tak do, spada do, tak do trzech, więc spokojnie tutaj bezpiecznie jest dla wszystkich warzyw, dla wszystkich słoików, przetworów. Tutaj chciałem kafelki położyć na podłodze, a boki przynajmniej pobiałkować, ale to jeszcze czasu wymaga, a u nas tymczasem to, to nie ma czasu.
I co jeszcze? Od góry dałem styropian, bo jest, nie ma za dużo ziemi, nie wiem, czy jeszcze nie dosypię tej ziemi, zobaczymy. Tam mam y, zrobione odpowietrzenie, bo, bo trochę za duży, du-, duża wilgotność była. To wywierciłem tam w, w ścianie i pociągnąłem do góry, kolanko dałem i, i wyciągnąłem rurę kanalizacyjną. Tutaj te drzwi nie są takie fest szczelne, więc nie ma nadmuchu żadnego takiego kratki robionej. No, u góry, tak jak mówię, jest styropian i siatka klej pociągnięta. Na bokach jest tylko y, izolacja ciężka zrobiona z tego, z izoplasta dwa K W czy coś takiego, to pacą nakładałem. Tak wszystkie ściany dookoła. No i oczywiście u nas jest dosyć niski poziom wód gruntowych, więc musiałem dać drenę i dookoła idzie drena. I tutaj jest taka kratka też taka oczywiście tymczasowo wsadzona. I tutaj woda cały czas płynie. Ta kratka odprowadza. My mieszkamy na górce, więc nie było problemu. Koparką swoją tam sobie przekopałem. Tam jest taki w dół, tam w ogóle jest takie źródełko wybija. Nie wiem, czy jakaś drena, czy jakieś źródełko. I tam idzie ta woda, tam płynie cały czas ciurkiem, więc nie mam problemu. Jedyny raz problem miałem, że mi zamuliło to podczas burzy. Nie miałem jeszcze tych desek porobionych i woda szła tutaj z góry. I tu jest pod spodem piasek, to ten piasek zamulił całym tutaj tą kratkę. No i niestety miałem wodę w środku, musiałem wszystko wyciągać. I to, co było na ziemi, no to do wyrzucenia było praktycznie. A to tylko jedna taka była sytuacja. Bardzo, bardzo tania alternatywa do tego, żeby mieć swoją piwnicę, bo wiadomo, najlepiej byłoby mieć w domu, tylko że w domu to są koszty ogromne. U nas jest, tak jak mówiłem, wysoki poziom wód gruntowych, glina głębiej, więc, więc to koszty rosną jeszcze bardziej. A tutaj taka, taka ziemianka, to jest zbiornik, tak można powiedzieć, na szambo, wycięty, wziąłem z wyciętymi otworem na drzwi po prostu. I mi to przywieźli razem właśnie z szambem i ze zbiornikiem na deszczówkę, który tam gdzieś widać klapę. Rury tam wystają, też jest podłączony, więc, więc yy, trzy zbiorniki naraz mi przywieźli, to też można było troszeczkę wynegocjować ceny. No dobra, to chyba wszystko. Dzięki za uwagę i jak macie jakieś tam pytania, jakieś pomysły na filmy, to, to piszcie, będziemy nagrywać.